Dzień dobry, dzień dobry. Ilona Arte na kanale Janka Pińskiego i pułkownik Piotr Wroński, artysta Szpakowski. Cześć Piotr.
Cześć, cześć. Musiałem monitor obniżyć, żeby nie patrzeć na sufit.
Bardzo dobrze.
No.
No to zaczynam. <clears throat>
Zaczynaj.
Artykuł z Onetu, który się ukazał dosłownie o 13:05. Nagrywamy 14:42, bo robiłam muzykę, więc nie mogliśmy wcześniej. I artykuł autorstwa Andrzeja Stankiewicza. Pozdrawiam, panie Andrzeju, bardzo pana lubię. I Jacka Harłukowicza. Karol Nawrocki uczestniczył w procederze sprowadzania prostytutek dla gości Grand Hotelu w Sopocie, gdy pracował tam jako ochroniarz. Tak twierdzą jego ówcześni koledzy z ochrony, z którymi rozmawiał Onet. Ze względu na obawy o własne bezpieczeństwo nasi rozmówcy chcą pozostać anonimowi. Ale biorę odpowiedzialność za te słowa. Deklarują, że są gotowi złożyć zeznania przed sądem.
Oho.
Ha, ha, ha. <laughs>
Nie ma z czego śmiać.
No oczywiście, że się nie ma z czego śmiać, tylko drodzy Państwo, mamy kandydata na prezydenta, który jest po prostu kryminalistą.
Proszę Państwa, mamy przede wszystkim kandydata na ale to nie on, nie tylko on, ponieważ ja rozumiem te nowoczesne seks workerki, te sex workers i tak dalej, to jest prywatna sprawa kogoś, mnie to nie interesuje, tak samo jak jest prywatną sprawą tych kobiet, jak się dają traktować. Ale tak się dziwnie składa. Przypomina mi się niektóre teorie Freuda, który trochę się mylił w tym swoim freudyzmie, ponieważ badał określone grupy społeczne, na ogół związane z tak zwanego bardzo wierzącego mieszczaństwa niemieckiego i austriackiego w świecie, w którym były dopuszczalne domy publiczne. No i panowie, żony były potrzebne do jednego, ale prostytutki do zabawy. I który akceptował prostytucję całkowicie zresztą. I ci panowie wszyscy na zewnątrz byli bardzo moralnymi ludźmi, to bardzo moralnymi, tak jak i teraz jest u nas. Tak się dziwnie składa, że częstymi, najczęstszymi,
Katolikami, chrześcijanami i tak dalej.
zgadza się, najczęstszymi klientami prostytutek są właśnie biali katolicy, heteroseksualiści o poglądach, które się u nas w Polsce nazywa prawicowych, czyli po prostu takich właśnie tutaj. I nie ma problemu, że Karol, dla mnie nie ma problemu przeszłość w ogóle Karola Nawrockiego. To nie o to chodzi. Chodzi o poglądy. Dlatego, że jeżeli ktoś, nawet jeżeli pracuje jako ochroniarz, Więc jeżeli zajmuje się dostarczaniem towaru, czyli prostytutek dla gości, to traktuje kobiety siłą rzeczy jako przedmiot, który jest do mówiącą lalkę seksualną, która jest do sprzątania, gotowania i do zwierzęcego wyżywania się po prostu, bo jak wiemy, prawdziwy katolicki, heteroseksualny, biały mężczyzna musi odpowiednio swoje, że tak powiem, ekskrementy spuszczać po prostu. Tak inaczej tego nie nazwę. Ja mówię w tej chwili brutalnie, ale takiego prezydenta sobie chcecie wybrać. Dlaczego mówię, że chcecie wybrać? Bo jestem przerażony niektórymi komentarzami pod moim postem na ten temat. Typu, że to są dmuchany temat, że to bullshit ukręcony na potrzeby kampanii, że to po prostu natychmiast tutaj, że cenzurę wprowadzi Trzaskowski, jak ktoś nie potrafi nic po prostu i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, obudźcie się. Kogo wy chcecie? Wy, kobiety, ja nie rozumiem, jak można popierać człowieka, który traktuje po prostu kobietę jako przedmiot do rżnięcia.
Jak rzecz, którą można dostarczyć do innego podmiotu.
Ale to jest normalne
To jest po prostu...
Ale to jest, Ilona, nie denerwuj się. Ostatecznie napisałem na ten temat jedną, zrobiłaś na ten temat Psa dla Ewy, jest jeszcze jedna piosenka, to jest to. Co ciekawe, ci wszyscy ludzie publicznie mówią o moralności, zasypiają z Biblią, jak twierdzą, bo on to mówił, a w dodatku mówią, a w dodatku po prostu opowiadają się za chrześcijan.
Może sobie nie wziął tego narkotyku, który brał, bo zasnął.
No, za chrześcijan, właśnie, Biblia mu nie pomogła, za chrześcijańskim tym, za chrześcijańskimi wartościami. Rozumiem, że w tym momencie prostytucja i wspieranie prostytucji jest związane z chrześcijańską wartościami. Z chrześcijańskich należy do chrześcijańskich wartości, prawda? Panowie księża, no zastanówcie się, że ta matka Polka i ta święta Polka, ale nie dotyczy to prostytutek, które są tylko rzeczą, które należy po prostu można użyć, a jak się zużyje, to wyrzucić i wziąć nową, prawda? Może jeszcze wytatuować nazwisko właściciela tej prostytutki. I to jest...
Co się odbywało?
Proszę?
Co się odbywało?
Co się odbywało szczególnie na Wybrzeżu. To jest dla mnie, to jest jedna rzecz, która mi pokazuje, że całe poglądy tego pana, one są zgodne z poglądami części, bo powtarzam, że części Konfederacji, części tak zwanej prawicy, one są zgodne. Ale niestety są również zgodne z częścią postępowania tejże samej Konfederacji i prawicy, bo jest w Warszawie klub i jest na pewnej zamkniętej ulicy na Żoliborzu, ona jest zamknięta z jednej strony, to się po angielsku nazywa cul-de-sac, to po francusku.
I tam się kończy agencją towarzyską ochranioną zresztą przez byłych borowców w tej chwili. No jeszcze ludzi z Boru i jednego znajomego mi zresztą policjanta wysokiej rangi, w której właśnie ci panowie sobie spokojnie podjeżdżają. I tam mało jest znalezione ludzi, którzy są powiedzmy bardziej otwarci, tylko generalnie to są ludzie ci wszyscy prawicowi, heteroseksualni, biali katolicy szermujący o miłości i powinnościach małżeńskich, które się ograniczają do tego, że kobieta ma rodzić, ma sprzątać, gotować.
I dawać dupy.
A to ty to mówisz.
Ja to mówię. Ja to mówię, dlatego że to jest brak szacunku po prostu, jeśli tacy ludzie mają być kandydatami na prezydenta, to ja naprawdę pójdę i poderżnę gardło osobiście.
Minimum trzy razy dziennie, bo tego potrzebuje mężczyzna. Ale tacy ludzie, Ilona, ale tacy ludzie, już daj spokój, ale tacy ludzie, proszę państwa, tacy ludzie, no, tu mi ktoś pisze, jakaś pani z Kanady, i co rzecz pada wizji, ośmiorniczki, przypominać będzie ośmiorniczki. Przecież to jest śmieszne, to jest coś strasznego, proszę państwa.
Ale to jest jakiś albo idiota.
A nie, ale Polska spadła do poziomu po prostu tych, do poziomu czegoś, co jest na przykład, jest taka książka, jest taki film z 2002 czy 2003 roku, Der Weiße Band, czy Die Weiße Band, Biała Wstążka niemiecki, czarno-biały, który pokazuje narodziny faszyzmu w bardzo dziwny sposób. Pokazuje właśnie takie środowiska, gdzie masz podwójną moralność. Moralność na pokaz i tą właściwą moralność tłuczenia żon, bicia żon, prostytutki, gwałty na nieletnich i tak dalej, i tak dalej. To pokazuje po prostu. Z takich środowisk pochodził Heinrich Himmler, Amon Göth. Jeżeli ktoś nie wie, kto jest Amon Göth, to niech se zajrzy do... Został w Krakowie wykonany wyrok śmierci. To był szef, on likwidował getto w Krakowie i był komendantem obozu w Płaszowie, zwany zresztą gołębiarzem, bo strzelał do ludzi ze swojej willi, która była na wzniesieniu, strzelał do ludzi z karabinu z lunetą snajperskiego. Amon Göth to był taki następny, wielu takich było. Goebbels. Mam dalej wymieniać? Z takiej rodziny pochodzi również Adolf Hitler, proszę Państwa. To jest właśnie to. To jest właśnie to. Pokazuje, jak to wygląda i do tego zdążycie i to nie jest przesada. Jest jeszcze jedna rzecz. W nawiązaniu do naszej poprzedniej audycji, ponieważ tak się dziwnie składa, że to wszystko jest polskie wybrzeże, arcyciekawe i część tak zwanych ziem odzyskanych. Posłowie, którzy popierają, ci młodsi, którzy generalnie popierają Nawrockiego i nadal są promowani, bo jak już powiedziałem, PiS się powoli wycofuje, ci oficjalni, pochodzą na ogół do...
No, starzy pisowcy poszli po rozum do głowy, łącznie nawet z Dudą.
No nie, przerazili się po prostu, chyba. Ale ci posłowie, to jest mamy tam, wszędzie tam, oni są ci posłowie, gdzie bardzo mocno stacjonowały wojska PGWR, Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej. Ja, proszę Państwa, jak zaczynałem kontrwywiad, to w kontrwywiadzie jak byłem, to miałem za zadanie sprzątać, oczywiście kontrwywiadowczo zabezpieczać ich wycofanie w sposób tajny, a więc Opole, Brzeg, Inne wszystkie, Mała Moskwa, prawda, i takie różne inne miasta, te wszystkie historie. I jak patrzę po posłach, którzy się pojawiają, bo w tej chwili w Republice przestali się pojawiać ci starzy, zaczęli się pojawiać ci nowi, to oni tak mniej więcej Opole, Wrocław, Szczecin, który Wybrzeże. Dlaczego Wybrzeże? Ponieważ tak się składa, mało kto wie, poza Borne Sulinowo to przecież była tajna baza okrętów podwodnych, okrętów uzbrojonych bronią atomową rosyjskich na Helu po prostu. Czyli to sięgało do Gdańska. W Gdańsku była bardzo mocna obsada PGWR w tym momencie. Oni się jak wszyscy wycofywali, to zabezpieczali wycofywanie się na Kaliningrad. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że Kaliningrad od samego początku był siedliskiem różnego rodzaju mafii po upadającym Związku Radzieckim, umieszczanym tam w celu wyjścia na zachód. Ponieważ władze polskie na początku lat 90. mały ruch graniczny przeciągnęły aż do Gdańska z Kaliningradu, no to tam te wszystkie mafie gruzińsko-ormiańsko-czeczeńskie działały. I tutaj nie jest już tajemnicą chyba, bo już było parę książek na ten temat, ale parę publikacji, ale myśmy tutaj na terenie centralnej Polski z pozycji ŁOP-u i centrali ŁOP-u troszeczkę sterowali również różnymi grupami mafijnymi, tymi głównymi, po prostu po to, żeby nie wpuszczać rosyjskiej mafii. I tutaj mieliśmy sukcesy. To się nie udało na Wybrzeżu, bo tam praktycznie te wszystkie Nikosie i tak inne rzeczy bez rosyjskiej mafii by nie istniały, ale to jest związane również z sportem, z wyjściem. Tam trzeba by zrobić o wiele większą obsadę. I teraz patrzę, bo to wszystko z tego pochodzi. To jest dziwny przypadek oczywiście. Z jednej strony poradzieckie miejsca, tam gdzie stacjonowały wojska PGWR, Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej, to jest, tam były zawsze, wiesz, zresztą wielkie fortuny, które rosły, ja zresztą o tym pisałem w jakiejś książce, które wyrosły na Wielkopolsce. Niektóre polegały na tym, że Rosjanie mniej więcej od 88 do 89 roku Rosjanie handlowali głównie dolarami i złotem, to znaczy skupowali dolary i złoto. Do tego jeszcze, jeżeli do tego dojdziemy jeszcze, proszę Państwa, jeżeli jeszcze dojdziemy do tego, jak się nazywa, jeżeli dojdziemy do tego do innych, jeżeli do tego dojdziemy jeszcze, doprowadzimy, był handel paliwem od nich i różne rzeczy zupełnie inne, no to zobaczymy, jak to wygląda, plus walki oligarchów, bo te mafie działały dla oligarchów. Za każdą z tej mafii stało po prostu służby rosyjskie, najpierw KGB, później oczywiście wchodził to już po różne mutacje SWR-u, FSB, zanim powstało i była jeszcze coś takiego jak FAPSI, która była teoretycznie elektroniczną formą czegoś takiego, to było przez chwilę. Jelcyn nad tym w ogóle nie panował i to było to, czego myśmy się bali i przed czym myśmy przestrzegali. Udało nam się to zrobić w centralnej Polsce i opóźnić bardzo mocno. Dopiero później, po upadku ŁOP-u, zaczęli wchodzić ci tak zwani Rosjanie, ale ja sam robiłem sprawę w 97, 98 roku, eliminującym oficerów KGB, byłych oficerów KGB, tworzących grupy przestępcze zresztą w Polsce. No ale to jest inna historia. I teraz mamy coś takiego, proszę Państwa. Proszę zobaczyć, to jest naprawdę ciekawe. Ta sprawa, ale to powiedziałem dobrze, to co ja mówię, to są spekulacje, jakieś operacyjne wspomnienia, z których pan doktor Nawrocki mógłby napisać jeszcze jeden doktorat zrobić, jakby chciał, ale tego nie ma w IPN-ie, bo dokumentów UOP-u.
Tadeusz Batyr. Może książeczkę nową.
No właśnie, ale tego nie ma w IPN-ie, więc ciężko będzie przepisać, chyba że mu dadzą tajne jeszcze materiały UOP-u, czy ściśle tajne, to wtedy będzie.
Nie no, mafia mu da po prostu swoje zapiski.
Ale największy problem jest, ale proszę Państwa, przy tej wiedzy, to nie jest wiedza nowa, to my się dowiadujemy. Czy Kamiński i Wąsik nie wiedzieli o tym, dając mu dopuszczenie do tajemnicy?
Oczywiście, że musieli wiedzieć, a jak nie wiedzieli, to są matołami.
Oczywiście, że musieli wiedzieć.
A nie sądzę, więc oczywiście, że wiedzieli. Tak uważam. Uważam również, że Jarosław Kaczyński wiedział o wszystkim. Być może sztab faktycznie nie wiedział, bo celowo nie został poinformowany, żeby wierzył w ogóle w tego człowieka, jakkolwiek, bo sami są w szoku.
Oni są w szoku. PiS jest ten prawdziwy.
Ludzie, my mamy kandydata z PiSu, bo już przestańmy mówić, że jest obywatelski i jakiś tam inny, który jest po prostu zwyczajnym bandytą, kryminalistą, który powinien siedzieć za kratami.
Ale zauważcie, że tego nie ma. No.
Co to w ogóle jest?
No, ale proszę, co pisze po prostu Donald Tusk. O wszystkim wiedziałeś, Jarosławie, o związkach z gangusami, o załatwianiu dziewczyn, o apartamencie miłości w Muzeum II Wojny Światowej, o wyłudzaniu mieszkań i innych sprawach pozostających wciąż w ukryciu. Cała odpowiedzialność za tę katastrofę spada na ciebie. Panie premierze, bardzo fajnie, że pan to powiedział, tylko pan zada pytanie, na które mi Kaczyński nie chce odpowiedzieć. Kto, Jarosławie, drogi Jarosławie, kto ci wsadził tego i dlaczego?
Kto mu kazał?
I co ma na ciebie, że ty go musiałeś poprzeć? Bo on go musiał poprzeć, to naprawdę widać, a w tej chwili po tym wszystkim widzę, że PiS się zaczyna sam. Ja bym się wcale nie dziwił, gdyby się nagle nie okazało, że Kaczyński, chcąc ratować siebie i bojąc się tego, co przyjdzie z Batyrem, bojąc się, bo on będzie jedną z głównych ofiar. Sam dokonuje przecieków i ujawnia tego typu rzeczy po prostu po to, żeby zatrzymać tą kandydaturę.
Ale to widać, ale Piotr, rozmawialiśmy już w poprzedniej audycji o tym, również z profesorem Niesiołowskim i Gołaszewskim o tym rozmawiałam, ale to trzeba powtarzać cały czas.
No.
Widzimy wyraźny zwrot w PiSie, nie tylko w PiSie, bo również wśród dziennikarzy.
Mhm. Tak.
To, co powiedziałeś o panu Zybertowiczu, co najpierw mówił tydzień temu, że 40% Polaków wypisało się z polskości, a teraz twierdzi, że Nawrocki jest po prostu złym kandydatem.
No. <laughs>
Mamy pana Patryka Słowika, mamy innych dziennikarzy, którzy się po prostu albo w ogóle nie odzywają, bo już wolą milczeć, albo wręcz odwrotnie, po prostu opowiadają się przeciwko.
Na tydzień przed wyborami. No to nie jest chyba...
Ale
No uruchomcie sobie mózgi.
ludzie nie myślą tymi kategoriami, bo mnie tutaj kolega, którego dobrze znam, Piotrek, też Piotrek, ty szalejesz. Co ty piszesz? Narkoman, a jak narkoman, to na pewno i złodziej, i dealer, i obstawiał, to i pewnie bił je też, i klientów też bił, bo to kibol, a każdy kibol to ćpun, złodziej i alfons i bije litości. Piotrze, czy ty jesteś kopnięty? Ty chcesz mieć takiego prezydenta, który w dodatku nie umie mówić po polsku, nie zna żadnego języka, a zachowuje się jak właśnie taki, którego opisałeś? Inteligentny człowiek, informatyk, grafik, no. A pisze mi takie pierdoły, bo ludzie zaczynają myśleć, nie wiem, o czym ludzie myślą.
Bo ja wiem, ale wiesz, ale czekaj Piotr, bo ja też uważam, że nie należy przypisywać na przykład do ludzi uzależnionych od jakiejś tam substancji, jaką ona by nie była, najgorszych cech typu złodziejstwo i tak dalej. Tylko że my nie rozmawiamy o przeciętnym obywatelu, tylko rozmawiamy o kandydacie na najwyższy urząd w państwie.
Ależ oczywiście. A poza tym jeszcze jedna rzecz.
To jest ta różnica.
Odciąć się od przeszłości zawsze można, ale ten człowiek, co pokazał jego gest, jego dalsze znajomości i działania już po tym, jak został dyrektorem IPN-u, ustawki plus wizyty w więzieniach, te wszystkie historie, te apartamenty miłości, pokazał, że się nie odciął od tej przeszłości. Bo Piotrek mi pisze, bo dobrze, i on, i ja jesteśmy z blokowisk. Autentycznie. Ja jestem dużo starszy od niego, ale to nie jest z przyjemnych dzielnic nie pochodzimy. Ale i on, i ja odcięliśmy się od tego wszystkiego. To było. Minęło jak mieliśmy, nie mieliśmy na to wpływu, mieliśmy lat naście góra. Ale potem każdy z nas poszedł w inną drogę i każdy z nas inną drogą. I już nie chodzimy na ustawki, nie robimy różnych dziwnych rzeczy, nie mamy kolegów w więzieniach i tak dalej. A to jest kandydat na prezydenta, który nie odciął się od tego. Co z tego, że zrobił doktorat i tak dalej. Ja powiedziałem, ten doktorat, proszę, a może ktoś go...
Wiesz co, doktorat to ma co drugi człowiek w tym kraju, bo
Ale może ktoś go wykierował na doktorata, ponieważ tak się dziwnie składa, że przeczytajcie, nie, no nie przeczytacie skryptu GRU z 94 roku, bo jest ściśle tajny ten dokument, ale w skrypcie GRU, proszę Państwa, ja nie zdradzam w ogóle szczegółu tego, bo to podobna, on jest wzbogacony skrypt GRU w 94 roku, GRU, czyli wywiad wojskowy rosyjski, wzbogacił swój skrypt, który jest w IPN-ie, jest odtajniony z roku 1986. Tam jest opisane o tworzeniu i kultywacji agenta i tworzeniu i robienia możliwości wywiadowczych. Jak się tworzy możliwości wywiadowcze poprzez właśnie tego typu rzeczy, że kogoś się wybiera, kto jest podatny, mamy na niego, wzmacniamy pewne cechy, skierowujemy na odpowiednią ścieżkę, na przykład naukową i tak dalej, robimy, pomagamy po to tylko, żeby potem wprowadzić go w inne grona. Tak to się robi.
Tak to się robi, tak to robili zresztą Rosjanie, na tym polega zresztą sprawy działanie nielegalne. Ja nie podejrzewam, że nielegałem, że Bater, czyli Nawrocki jest nielegałem, znaczy nie podejrzewam, raczej również nie podejrzewam, że jest agentem, ale chcę tylko powiedzieć, że uwiarygodnienie nie do końca.
No on jest za tępy, żeby być agentem akurat, bo jak ja bym miała takiego kogoś zwerbować, to <laughs> chyba bym sobie nie wiem, co zrobiła.
Ale w Polsce nie, ale chodzi o ustawienie w Polsce kogoś, kto przerazi cały świat, a on rzeczywiście przeraża już cały świat rzeczywiście, bo tego na świecie nie ma. Naprawdę, powiem szczerze, że w każdym kraju na świecie, ze Stanami Zjednoczonymi włącznie, gdyby Trump zrobił coś takiego na wizji jak ten tego, to byłoby po Trumpie. Nawet po Trumpie.
No, mimo tego, że akurat Trump miał ile? Z 70 ponad tam jakichś tam różnych zarzutów i tak dalej, i tak dalej, ale w życiu się nie dopuścił czegoś takiego, żeby ćpać, kurde, na debacie.
A no tak, ale nigdy, ale no ale nie handlował, tak, ale no, no nie, no dobrze, Trump miał parę tam z panienkami przygód, ale to miał, ale nie handlował tymi panienkami po prostu i już.
No to, o Boże, no to miał. Miał. No trudno, no to wy jesteście tacy wszyscy sami, więc to już trudno.
Dobrze, ja już wiem, że jesteśmy tacy sami, a ja najbardziej, no i już przyzwyczaiłem się do tego.
No. Ja teraz chciałam coś puścić, nie wiem, czy to będzie słyszalne,
Mhm.
ale spróbuję. A moment, moment, bo mi się tu na słuchawki.
No jest zwierzchnikiem sił zbrojnych.
Jeszcze raz, sekunda od początku.
Czasy są bardzo trudne i człowiek, który no, jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, który ma wpisane w konstytucję odpowiedzialność za bezpieczeństwo Rzeczypospolitej, no nie może mieć takich nałogów, przyzwyczajeń, które powodują, że nie w pełni świadomie będzie podejmował decyzje w tych najważniejszych sprawach, tak? Czyli że istnieje taka możliwość, że nie w pełni świadomie będzie je podejmował, dlatego że będzie pod wpływem, nie wiem, jakichś substancji psychoaktywnych, tak? Więc to jest problem rzeczywiście bardzo poważny. Czasy.
No.
No właśnie, Radio Z dzisiaj rano.
Chciałam powiedzieć, panie Andrzeju Dudo, kocham cię.
Też?
Tak.
No nie, ale
Będę rywalizować z Izą. Iza, <laughs> uważaj. Masz rywalkę, ja mam dłuższe nogi.
co się stało z Andrzejem Dudą?
<laughs> No właśnie, bo to żarty żartami oczywiście, ale skoro sam Duda zabiera głos w ten sposób i to nie w jakimś, nie wiem, gdzieś tam jakimś, nie wiem, medium takim nieważnym, ale to było Radio Z.
Ale on zmienia to, co tydzień temu opowiadał na temat Nawrockiego, było, to jest 180 stopni coś innego. No podobnie zresztą Zybertowicz. Podobnie zresztą tutaj widzę część tych pisowców. To jest coś niesamowitego. Niektórzy dziennikarze, którzy nagle zaczynają tutaj otwierać nawet oczy. Ja nie wiem, co to jest naprawdę, ale proszę Państwa, to, co było w poprzedniej, to też jako refren będę powtarzał w każdej audycji. Jeśli oni boją się, że wygranym, że Nawrocki wygra, to pomyślcie trochę. Jeśli oni będą wolą już z Trzaskowskiego, to pomyślę, kim jest Nawrocki i co idzie za Nawrockim, bo my wszystkiego nie wiemy. To naprawdę chyba przeszło ich. Wydaje mi się, że oni stracili całkowicie kontrolę i teraz usiłują tą, to nie tyle odzyskać, co w jakiś sposób. Nie sądzę, żeby Kaczyński miał wyrzuty sumienia, ale cały czas mi się wydaje, bo każdy może mieć w końcu wyrzuty sumienia, że chyba jednak wyrzuty sumienia go jakieś tam napadły, coś w rodzaju wyrzutów sumienia.
Wiesz co, ja Piotr podejrzewam, że to może nie chodzi do końca, a może chodzi o wyrzuty sumienia, może, no bo tego to no, nikt w nikim nie, w głowie nikogo nie siedzi, więc nie wiemy, ale po prostu oni się boją o utratę pewnych rzeczy i wiedzą,
Mhm. Znaczy oni się boją chyba o utratę życia, <laughs> tego wynika, bo to się zachowują tak jakby rzeczy.
<laughs> i wiedzą dokładnie, że jak będzie Nawrocki, to jest po nich.
Ale to może im się wydaje po prostu, może to jest tak, że okazuje się, że jedna mafia, jakieś młode wilki, jedna mafia staje się już powoli silniejsza od drugiej mafii. I to będziemy tutaj mieli, nie wiem co, Dzień Świętego Walentego, ja przypominam, to w latach 20. chyba było tam, jedni gangsterzy zabili drugich w tym, to jest słynna masakra w Dniu Świętego Walentego, tysiące filmów było. Te walki mafijne to z Ojca Chrzestnego znam, bo to wszystko, co ja tutaj czytam, to jest Ojciec Chrzestny w naturze. Ojciec, nie wiem, Coppola nie nakręcił, nakręcił Ojca Chrzestnego pierwszego, drugiego, trzeciego, a to jest Ojciec Chrzestny 10 po prostu, co najmniej. Ojciec Chrzestny po polsku, proszę Państwa. Najgorsza sprawa, że Kościół to popiera. Ale powiedziałem w poprzednio, że związki z legalizacją interesów mafijnych były ogromne.
Nie no, oczywiście jeszcze krzyż do tego i orzeł.
Ponieważ dlatego, że Kościół był poza możliwością kontroli podatkowej, kontroli przepływu pieniędzy, również i prania pieniędzy, i mafia o tym dobrze wiedziała, bo takie były przepisy i na samym początku lat 90., więc do połowy i tak dalej, Kościół był idealnym miejscem do przepierania i transferowania pieniędzy, o czym moim zdaniem równie dobrze wiedział Karol Wojtyła, ale to już ja nie będę waszego świętego obrażał. Generalnie, proszę Państwa, to mi się marzy, żeby wydać płytę pod tytułem Psalm Heretyka, bo jak wiecie, to jest psałterz Dawidowy, to psałterz heretyka, bo ja piszę te psalmy, to
Robię muzykę, robię, ale mi nie idzie. I idzie mi jak nie powiem w deszcz.
no wiem, ale to do...
No ale dobra. <laughs> W końcu zrobię.
Bo to tekst, to wiesz, to zrobi się, nie zrobi, no trudno. Ja mówię o tych, co już mamy, te 7 psalmów, bo to właśnie o tej zasadzie, bo coraz bardziej widzę, że jednak mimo wszystko to heretycy mają rację, a nie ci tak zwani wierzący. Ale proszę Państwa, no jak można z jednej strony być wierzącym, chodzić do kościoła, brać komunię, przystępować do komunii świętej, bo wy tak to nazywacie, i dostarczać prostytutki?
I handlować ludzkim towarem, bo to jest handel ludzkim towarem.
Znaczy,
Przepraszam, są gdzieś granice skurwienia, których nie można przekroczyć.
wiesz co, ja nie chodzę do kościoła, co oczywiście już Państwo wiedzą o tym, <clears throat> bo nie chodzę od lat,
Ja też nie chodziłem, nie chodzę i nie będę chodził. Mhm.
ale pochodzę z takiego regionu, gdzie kiedyś no po prostu chodziłam, no bo na Podkarpaciu <laughs> wszyscy chodzili do kościoła, to jest normalne.
No i tam kina nie mieli na Podkarpaciu.
Nie, jest kino, ale <laughs> tam był taki seans, ale ja muszę,
A jedno, ale ruchome. Jak wiatr wieje, to kino się za bardzo rusza. Tak. Ja.
nie, ja muszę Państwu powiedzieć, bo moi rodzice poszli kiedyś do kina. <laughs> To znaczy, to był ostatni raz, jak byli w Jaśle w kinie.
I kino się za bardzo ruszało, tak.
Byli na jakimś tam filmie, ja już nie pamiętam, bo to było, nie wiem, z 4-5 lat temu i siedzieli sobie i nagle odpadł ten tynk z sufitu.
Mhm.
<laughs>
No nie, no tak mówicie, no.
Więc to było 3D.
No.
3D.
Kina nie ma, teatru nie ma.
No i od tego czasu jeżdżą do Krosna, do kina, albo do Rzeszowa.
Aha. Aha, a ruchome kino tam nie przyjeżdża?
Nie, nie przyjeżdża.
A raz było, ale wicher zwiał.
Ale wracając do kościoła, ja pamiętam i teraz jestem poważna, śmiertelnie, jak nie ja, jak się idzie do kościoła w Jaśle, tam jest w ogóle zawsze, trzeba przyjść tak z 20 minut wcześniej, żeby usiąść, bo jak się nie przyjdzie wcześniej, to się stoi, bo jest tyle ludzi. Część stoi poza kościołem, a jak się kończy msza, to każdy z każdym rozmawia, patrz, a ta była w takim płaszczu, a ten miał szare spodnie, a powinien mieć granatowe, a ten miał białe, a powinien mieć czarne. I to jest to.
Moja babcia i dziadek zawsze mówili, niech się pchają, niech się pchają ci faryzeusze bliżej ołtarza. Nasz uczciwych ludzi Pan Bóg i na stopniach pod kościołem zauważy. Tak mówiła moja babcia zawsze.
No.
No. A śpiewała przecież.
Więc w związku z tym ja nie uczęszczam do tego przybytku. No, ale jeśli Kościół popiera takiego typa jak Nawrocki, to po prostu sam sobie
Mhm. To popiera handel, to popiera prostytucję i
wystawia sobie świadectwo, kim jest, czym jest, jaką instytucją jest i tyle. No.
to popiera prostytucję po prostu i tyle. To jest tego typu rzeczy. Ale proszę Państwa, nie, ja naprawdę powiem szczerze, że
No akurat księża to chyba są w priorytecie na prostytucję.
ja nie przewidziałem, no tak, ale to takiej prostytucji u nas jeszcze, chociaż nie, też bywa. Dąbrowa Górnicza, wiadomo, ale proszę Państwa,
No to już w ogóle już.
jest też taka...
Nie tylko Dąbrowa, bo w Sosnowcu zszedł jakiś, tak, znaczy to już to było tam w tym mniej więcej w tym samym czasie, no ale ktoś tam jakiś wikary, czy ktoś tam w ogóle popełnił samobójstwo, bo
Znowu w Sosnowcu ktoś szedł? Ale jurni ci księża, kurde. No ale jurni ci księża, Boże kochany.
no normalnie jak ktoś jest samotny, to trzeba szukać wśród księży.
Wiecie Państwo, Ale wracając do głównego tematu, już tak prawie na sam koniec, to powiem jedną rzecz, że Ja się naprawdę nie spodziewałem. No powiem szczerze, że ja jestem bardziej zaskoczony niż ci wszyscy ludzie, którzy w to wierzyli. I to jest wyparcie, bo dla niektórych to jest wyparcie. Mówią, że to bullshit, że nie chcą wierzyć i tak dalej. Że to jest wyparcie. Ponieważ sami się nie mogą przyznać, bo są zaskoczeni, bo naprawdę jestem zaskoczony. Jak go przedstawili, to ja się spodziewałem Bóg wie czego, jakichś politycznych bzdur, jakiejś śmieszności i tak dalej. Ale teraz, to proszę Państwa, ja nawet nie wiem, jak to skomentować. Co sądzić o narodzie,
Hmm.
który wsparł takiego kandydata? A co sądzicie o narodzie, który wybierze takiego kandydata? A, ciężko.
Znaczy, wiesz co,
No, masz nadzieję, że nie, tak?
ja wiem, że część społeczeństwa jest baranami,
Mhm.
ale ja nie będę tego barana obrażać, bo ten baran jest po pierwsze śliczny, po drugie to jest miłe zwierzę. A ci, którzy głosują na Nawrockiego, są po prostu, jak to ty mówisz, debilerenami. I ja to powiem również.
Nie wiem, nie rozumiem dla głupich tych, bo się boją czegoś, czego co nigdy w życiu nie będzie i nie było w Polsce, jakiegoś LGBT, jakichś rzeczy. Jeżeli wybierzecie Trzaskowskiego, to trzeba będzie go pilnować, żeby ten zielony ład nie zagryzł nas wszystkich. Od tego jest, ale jeżeli wybierzecie Nawrockiego, to no nie, no dobrze, będziecie mogli córki sprzedawać.
No to sobie pójdziecie, to sobie pójdziecie na wojnę. To sobie pójdziecie na wojnę.
Nie, a
Ja na pewno ucieknę z tego kraju. Deklaruję, że będę pierwsza na granicy, która spierdzieli stąd, bo na pewno nie będę ani kropli krwi dla tego kraju. Ani kropli. Koniec. No.
poza tym, proszę Państwa, będziecie mogli swoje córki sprzedawać. Może o to wam chodzi. Dobra, na razie.
Na razie.
To jest zbyt smutne to wszystko.
<laughs> Dobrze.
Cześć.
Bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Państwu.
To ja dziękuję.
Ja jestem znerwicowana, ale będę jeszcze taka przez kolejne 5 dni, więc ostrzegam.
Mhm.
Do widzenia.
Na razie. Cześć.
Nara.